Inauguracja przed własną publicznością w bardzo dobrym stylu, no i w końcu przełamanie po długim okresie bez zwycięstwa. Kamień z serca?
Nie nazwałbym tego tak. No. Na pewno nie myśleliśmy już, odkąd zaczęliśmy się przygotowywać do rozgrywek w nowym roku, o tych porażkach z końcówki poprzedniego, także na pewno cieszymy się z tego remisu i zwycięstwa w serii rzutów karnych. Idziemy dalej.
Na pewno się cieszymy z tego zwycięstwa, bo to było pierwsze nasze zwycięstwo od powiedzmy grudnia, tak, o stawkę. Cieszymy się, że w końcu się przełamaliśmy, że potrafiliśmy przezwyciężyć ten gorszy moment też w meczu z Kaliszem i zagraliśmy w pierwszej połowie naprawdę dobre spotkanie. Tam brakowało wykorzystania kilku stuprocentowych sytuacji, a naprawdę mogliśmy stworzyć fajny wynik do przerwy. Nie udało się, ale wytrzymaliśmy tą presję do końca meczu. Zremisowaliśmy i udało się to wygrać w karnych.
To też jest dobry trening właśnie mentalny, żeby budować pewność siebie tych zawodników i to doświadczenie. Na pewno nie są karne tak bardzo wymagające, jeśli chodzi o zdrowie, jak chociażby dogrywki. Dogrywek na szczęście nie ma i myślę, że w następnych meczach też będzie troszeczkę lepiej i będziemy te spotkania na własną korzyść rozstrzygać w 60 minutach.
Fabian, dużo mówi się w przypadku transferów zawodników do innych klubów o procesie aklimatyzacji, spokojnym wdrażaniu do zespołu. Ty tutaj do Opola wszedłeś w dobrym stylu. Też sporo odpowiedzialności na twoich barkach, bo teraz ten decydujący rzut karny w meczu z MKS-em Kalisz należał do ciebie i wykorzystałeś tę sytuację.
Tak, już zapoznałem się ze wszystkimi w drużynie, ze wszystkimi mam dobre relacje, także cieszę się, że dołączyłem do tej drużyny. A jeśli chodzi o tą odpowiedzialność, także to sztab szkoleniowy decyduje o tym, kto wykonuje rzuty karne, a akurat jeżeli dano mi szansę, to po prostu starałem się ją wykorzystać jak najlepiej.
Czyli ten debiut w barwach Gwardii Opole, oficjalny ligowy przed własną publicznością, będziesz wspominał dobrze.
Tak, na pewno dobrze. Cieszę się, że udało się wygrać, nawet po karnych, także na pewno w tej pamięci gdzieś zostanie.
Dużo pozytywnych aspektów i na pewno jeden taki, o którym chcę wspomnieć, to ta twoja bramka już po syrenie kończącej pierwszą połowę. Rzadko się zdarza chyba coś takiego, co?
No tak, to jest ciężko, bo z miejsca oddajesz rzut przeciwko sześciu wysokim osobom tam. No nie powiem, dopisało mi szczęście akurat tym razem, to nam dopisało szczęście, że zdobyliśmy taką bramkę. Udało mi się, nie wiem, powiedzmy, że gdzieś tam celowałem, ale to odbiło się od bloku, więc to był czysty fart, że wpadło.
Rozpędzaliśmy się spokojnie, bo były trzy sparingi, później mecz pucharowy w Lubinie, później mecz ligowy wygrany tutaj z MKS-em Kalisz. No i czas na ciężki, gruby kaliber, wyjazdowy mecz w Płocku.
Tak, na pewno będzie to bardzo wymagające spotkanie. Wisła narzuca swój styl gry.
Jest u siebie bardzo groźna, zresztą nie tylko u siebie, nie przegrała jeszcze w tym sezonie. Mimo że troszeczkę kłopotów im sprawił Górnik Zabrze w ostatniej kolejce, to na pewno są murowanym faworytem w tym spotkaniu, ale my też znamy swoją wartość i pojedziemy do Płocka, żeby walczyć o zwycięstwo.
To będzie dla nas taki chyba trochę przedsmak tego, z jakim poziomem możemy się zetknąć niedługo, mierząc się z tymi drużynami w Pucharze EHF.
Tak, na pewno mecz z Wisłą to będzie mecz na podobnym poziomie, przeciwnik na podobnym poziomie jak wszystkie trzy mecze w Pucharze Europejskim, że nie możemy liczyć, że to przyjdzie nam coś łatwego podczas tych meczów. Będziemy musieli być naprawdę skoncentrowani 60 minut, dać z siebie 110% i zagrać naprawdę super spotkania, żeby myśleć o zwycięstwie chociaż w jednym z tych spotkań.
Szybko doszło w swoim przypadku do takiego, można powiedzieć, paradoksalnego meczu, no bo przychodzisz, jesteś w sumie cały czas zawodnikiem Wisły Płock, a jutro wyjazd do Płocka.
No tak, akurat tak się trafiło. Cieszę się mimo wszystko z tego powodu, ponieważ fajnie jest zawsze zagrać u siebie w domu, na hali, na której kiedyś się trenowało. I do tego dojdzie okazja na spotkanie z bliskimi, także fajnie, że od razu taki mecz.
Na pewno będzie to moje pierwsze spotkanie w roli trenera w Orlen Arenie. Wcześniej gościłem w Orlen Arenie już jako zawodnik kilku innych zespołów. Myślę, że bez większych emocji dodatkowych na pewno bardzo miło będzie zobaczyć rodzinę i przyjaciół, a tak będę skupiony w 110% na swojej pracy.
Zazwyczaj przed takimi meczami jak z Vive i z Wisłą mówi się, że wiemy, co może nas czekać, ale spróbujemy. Teraz jest dokładnie tak samo?
Oczywiście, no, każdy przed meczem ma tyle samo szans, także z podniesioną głową wychodzimy na to spotkanie i będziemy walczyć o każdą piłkę. Zobaczymy, co to przyniesie.